Audio Jungle. Audio Jungle.
Witam. Dzisiaj kilka ćwiczeń e, rozciągających, takie małe S O S e, przy bólach odcinka lędźwiowego kręgosłupa. E, zestaw, który można sobie robić e, tak naprawdę jako takie rozluźnienie, wyciszenie po e, całym dniu, e, nie tylko jeśli boli Was e, kręgosłup. Kładziemy się na plecach i podstawowa zasada, e, odcinek lędźwiowy nie może być oderwany od podłogi tak, że jesteście sobie w stanie wsadzić pod plecy całą rękę, tylko przyciągamy kość łonową do mostka, dociskając e, automatycznie lędźwia do podłogi. Brzuch lekko napięty i staramy się tą e, pozycję utrzymywać e, w trakcie wszystkich ćwiczeń. Pierwsza pozycja bardzo łatwa, tak zwana kołyska. Przyciągamy kolana do klatki piersiowej i w takiej pozycji mm, leżymy. Ta pozycja daje bardzo dużą ulgę dla kręgosłupa lędźwiowego, taka trochę odciążająco rozciągająca. Jeśli jest ona dla Was trudna bądź bolesna, można sobie wziąć jakąś poduszkę, zwinąć ręcznik w rulonik i podłożyć sobie tutaj pod kość krzyżową, pod pośladki tą poduszkę i w takiej pozycji poleżeć. Druga pozycja jest podobna, z tym, że rozciągamy, przytulamy się tylko do jednej nogi. Drugą nogę prostujemy. Może ciągnąć ta noga, którą trzymacie, czy po pośladku, czy z tyłu uda, a przeciwległa noga może ciągnąć dla odmiany z przodu uda. I znowu w tej pozycji sobie chwilę leżymy. Przez cały czas lędźwia dociśnięte do podłogi, brzuch lekko napięty. I tak samo druga noga, hops, zmieniamy. E, zmieniamy kolano, które przyciągamy, odpuszczamy drugą nogę i w tej pozycji znowu leżymy pół minuty do minuty nawet. To była druga pozycja. Trzecie ćwiczenie, znowu podobne do poprzedniego, z tym, że przekładamy ręce na udo, łapiemy się pod kolanem i dziesięć piętnaście razy prostujemy nogę w kolanie. Tylko e, podnosząc e, stopę do góry, prostując kolano, nie odrywamy uda od tułowia, tylko udo przez cały czas przytulone. Trzymamy tutaj kolano przy sobie i podnosimy samą stopę, tylko przez wyprost kolana.
I tak dziesięć do piętnastu razy. I znowu zmieniając stronę, najpierw uginamy drugie kolano, chwytamy się pod drugim kolanem i dopiero jak tu mamy pewny uchwyt, opuszczamy drugą nogę, tak, żeby znowu nam nie uciekły lędźwia, żeby się tu nie zrobiła dziura, tylko przez cały czas lędźwia dociśnięte do ziemi. I tak samo drugą nogą sobie mobilizujemy. To musi być miękki ruch, nie mogą być szarpane wymachy, tylko powolny, hop, mobilizujący ruch. Kolejne ćwiczenie. Prawą ręką łapiemy za lewą kostkę, lewą ręką za lewe kolano, prawą nogę prostujemy i przyciągamy kolano trochę do siebie, trochę po skosie na drugą stronę. Tak, żebyśmy poczuli, że ciągnie pośladek. Czasami są to różne kierunki, czasami niektórych bardziej ciągnie przyciągnięcie tylko do siebie, niektórych bardziej ciągnie przyciągnięcie lekko po skosie na drugą stronę. Musicie sobie znaleźć tutaj tą pozycję, gdzie ten pośladek będzie Was e, ciągnął, nie zapominając oczywiście przez cały czas o lędźwiach. I tak samo na drugą stronę łapiemy się dłonią za przeciwległą kostkę, drugą ręką za kolano, prostujemy nogę, hop, i szukamy pozycji, w której będzie nas najbardziej ciągnął pośladek. I około minutki spokojnie w takiej pozycji leżymy. To, na co należy zwrócić e, także uwagę, to jest to, żeby nie przekręcać się e, całym ciałem na drugą stronę. Plecy, biodra leżą płasko na ziemi. Manewrujemy tutaj tylko ułożeniem nogi i kolana. I jeszcze jedno ćwiczenie, które chciałabym, żebyście sobie e, robili. W klęku na jednym kolanie, druga noga e, wyciągnięta przed siebie. W każdym stawie kąt mniej więcej dziewięćdziesiąt stopni. I chcemy porozciągać tutaj e, przód uda, e, tudzież zginacze bioder, biodro. Tylko to nie jest pozycja e, fitnessowa, hops, gdzie połowę ruchu kompensujemy sobie w lędźwiach, tylko znowu ogon pod siebie, wypłaszczamy lędźwia, odwzorowujemy trochę pozycję, e, którą przyjmowaliśmy na leżąco.
I już w tej pozycji albo powinna zaci- zacząć ciągnąć tutaj bardziej po biodrze, albo może ciągnąć po całe udzie. Jedno i drugie jest prawidłowe. I tą pozycję chwilę e, utrzymujemy. Jeżeli samo podwinięcie ogona pod siebie mm, nie wywołuje żadnej reakcji rozciągowej, to utrzymując tą pozycję lekko przesuwamy się do przodu. Tylko przez cały czas tułów i noga w jednej linii, żeby nie było żadnych załamań na stawie. Hop, ogon pod siebie, lekko do przodu i trzymamy. Tak samo na drugą stronę, zmieniamy nogę. Hop, znowu tu z maksymalnego wygięcia, maksymalnie ogon pod siebie i ewentualnie lekko w tej pozycji do przodu. I znowu trzymamy. I to był taki podstawowy zestaw ćwiczeń. Mam nadzieję, że będzie Wam się dobrze ćwiczyło.